Hej, cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcinku. Mamy to nowy update ST Patrick's Event, Patrick Ward, oczywiście mamy też tutaj zielone kojniki, już 34 mam. Giant Rainbow Event, Lucky Bloki, Lucky Bloki widzowie, mówiłem wam, że będą Lucky Bloki, dwa razy Lucky Event, ej, tu dwa razy mamy tego Lucka dodatkowego, w sensie dodatkowo na otwieranie jajek i tak dalej. Dobra, sprawdzamy co tutaj, oczywiście jesteśmy na prywatnym serwerze, żeby dostać się na nasz prywatny serwer możecie wykupić wspierającego oczywiście z rangą Preston, albo na przykład Pro i w Pro dodaję do znajomych widzowie, więc polecam. Jak ktoś by chciał do znajomych, to Pro i można sobie wykupić, także zachęcam do sprawdzenia. I tak, mamy 20 tysięcy coinów, tu jest jakiś Lucky Block, rozwalmy go. A, czyli z niego może coś wypaść, ale nie musi, tak? Czyli za każdym razem jest jakaś szansa i nie musi wcale z tego wypaść, prawda? O, mam jajko! Pierwsze jajko z Lucky Blocku! Hydra Legendary! Nie, no to mi się nie przyda. Ale słuchajcie, to co musimy zrobić, to tak sobie zrobić, żeby mi przypadkiem nie usunęło, bo właśnie mi tą hydrę chyba usunęło, co jakoś mnie bardzo nie boli. Dobra, zbieramy sobie kojniki, kolejne jajko, czyli... A, i dog mi wypadł, co jest? Czyli różne jajka mogą wypaść, okej. Rzeczywiście, czyli tak. O matko, aż się <laughs> prawie zadławiłem. Ciśniemy, widzowie, tutaj oczywiście kojniki do zbierania, ale lecimy na ten świat Patryka i sprawdzimy, jak on wyglądał, to jest najważniejsze. Wydaje mi się elefant. A, czyli jest szansa po prostu na jakieś lucky, specjalne pety, no a tak to generalnie ja się katapultuję. Siema, lecę i proca. Ciśniemy i mamy ten świat i widzowie, pierwszym questem jest, żeby zniszczyć 150 Clover Coins. I czy to nam się... A, muszę teraz... Czyli nie naliczało. Najpierw trzeba wbić do tej armaty i dopiero nalicza nam rozwalanie tego. Dobra. A tutaj mamy już coś odblokowane. Jest! Jest Leprechaun Cat i to ten Golden. Spróbujmy tak. A nie, nie mam Clover Coinów. To ma sens. A jedno chociaż? Chociaż jedno. Dobra. Leprechaun Cat Rare. Wiecie co, nawet te Rare bym chciał sobie zdobyć, wszystkie jakby, więc sobie zostawię autodelete tylko na basic. No i w tym momencie wydaje mi się, że musimy wszystkie questy ukończyć, bo na każdym z tych światów mamy nowe jajeczko. Nowe jajko jest na każdym z tych światów, więc trzeba rozwalić 150 tych clover, czyli tych koniczynek, które są tutaj wszędzie na ziemi. I w momencie, gdy to rozwalimy, to po prostu będziemy mogli wtedy sobie wejść tam na mapkę. Więc jak najszybciej to zrobić? No po prostu, wydaje mi się, że rozwalać. A żeby rozwalać, najlepiej sobie oddalić kamerkę, widzowie. Wiecie, nawet zbijać inne rzeczy, żeby przy okazji tutaj spadły. Okej, ciśniemy. Widzę, że nawet z tych prezentów lecą Clover Coiny, prawda? Tak, więc będzie ich w miarę dużo, powiedzmy sobie szczerze, że ich sporo będzie do zdobycia, nie będzie aż tak źle. O, z przodu mamy jeszcze te takie garnki i na pewno zakładam, że drugim questem będzie rozwalanie garnków. No dam sobie po prostu rękę uciąć, że będą te garnki. No oczywiście jeszcze jajka wypadają, fajne to jest z tymi lucky blokami, tylko no myślałem, że będzie to bardziej takie wow, w sensie, że będzie tego więcej. Oczywiście przelatujecie przez całą wysepkę i sobie rozwalacie te coiny. No lucky bloki to nie polecam, bo dłużej będzie wam się to robiło, ale też kusi, żeby to klikać, serio.
Dobra, tutaj rozwalamy, rozwalamy. I po świecie, no zwłaszcza prywatnym, macie większą szansę, żeby po prostu to porozwalać. No tego nie będę rozwalał, bo nie mam tego do misji, to w sumie nie ma sensu. Chyba że ktoś tu z prywatnego rozwali od nas, ale to nieważne, można jak najbardziej, wiadomo, trzeba rozwalać. No i teraz tak, jak sobie pójdziemy tutaj, nawet tym bardziej warto rozwalać, no bo w sumie z tego będzie dużo coinów. Ciekaw jestem, czy na Fantasy Worldzie też będą te coiny. Nagrywam wam od razu odcinek, wiadomo, trzeba lecieć. Lucky Block, dobra. I pójdźmy sobie może na Fantasy World, czy tam... O, i mamy! Tutaj jest normalnie nawet w Worldsach pokazane, co jest, jakie super. Ej, naprawdę, ten event to jest jeden z grubszych eventów, jakie wyszły. I mamy tutaj też coiny. Dobra, czyli bardzo łatwo będzie ten event zrobić, wydaje mi się. Cyklop, Basic. No to mnie nie interesuje. To bardzo dobrze, że się nawet usunął. No bo wiecie, no jakiś cyklop Basic. O, Peacock Rare. Ej, Peacock? A gdzie Peacocka się otwiera? Nawet nie wiem, tak szczerze. Ale mamy go. No, na razie będziemy go mieli, jako że z Lucky Blocka wypadł, ale później go pewnie przerobię, no bo raczej po nic mi tutaj on jest. Czyli Lucky Blocki trzeba mieć, no, dużo szczęścia, proste. Enchanted Deer. A, to są te wszystkie, wiecie, jak huge. O, teraz w tej wersji mini, fajnie, słodko. Dobra, to idźmy sobie może, czy na przykład na takim Tech Worldzie, ja muszę to wszystko sprawdzić i wam pokazać na odcinku, czy w Tech Worldzie mamy też te kubki, czy ich nie mamy. No Lucky Bloki są, czyli prawdopodobnie tak, mamy te coin pile, no wiecie, te kubki po prostu z żetonami, mówiąc krótko. Okej, te garnce też są, no niestety one tutaj już, wiecie, będą porozwalane wcześniej, bo ja aż mnie kusi, żeby je rozwalić. Dobra, dajemy. Kolejny, tutaj kolejny. No oczywiście najlepiej chyba robić to na Spawn Worldzie, wydaje mi się, wiecie? Bo tak to, no wystarczy rozwalać sobie dookoła i one na pewno spadną. Zwłaszcza dobrze jest robić to, moim ulubionym miejscem jest Glacier i tutaj po prostu o, sobie stać i rozbijać. O, jakie jajko, slime! <laughs> No to słabe jajko, ale dobra. I tak, kamerka do góry i ciśniemy. Tylko lipa jest taka, że jak otwieram te, wiecie, te lucky bloki, no to średnio, bo ciągle mi wypadają jajka. Golden Hellfox, to wypadają mi na ekran i siema. Dobra, dużo jest tych garnków, w ogóle nie lecą. O, dobra, lecą jednak lecą, dobra, czyli trzeba rozbijać, no po prostu pozostaje nam rozbijać. Ja to zrobię, widzowie, i zaraz wam pokażę, jak wygląda pierwsza kraina za pierwszego questa. Dobra, widzowie, mamy to, prawdopodobnie jeszcze tylko chyba 3 te kubki, Flower kubki, nie wiem, no lucky kubki pieniędzy. Dobra, druga, no i powiedzmy, że jeszcze to rozbiję, no tak dla pewności. Oczywiście mamy tepek w teleporterze, więc to jest naprawdę spoko. I tutaj wokół Glaciera naprawdę polecam wam rozwalać, to jest najlepsze, tak mi się wydaje. Też tutaj odstępuję miejsce mojej dziewczynie i ciśniemy. Mamy pierwszą misję chyba zrobioną, prawda? Czy nieprawda? Za 500 tysięcy jeszcze trzeba odblokować, no to proszę, już wiecie. I mamy tutaj jajeczka z... <gasps> O, ale śliczny i to jest jako ten! Czyli Leprechaun Cat i to jako Mythical będzie ten Lucky, który jest koniczynką. Ale śliczny. Otwórzmy 3.
Golden Leprechaun Cat, dobra, a ze złotych? Co nam wyleci? Golden Irish Corgi, Golden Leprechaun Cat i tak, ile one mają w ogóle mocy? 307T, no okej, to nie jest nic dużego, wiadomo, generalnie tutaj jakiegoś szału nie ma, ale sobie je zostawmy, bo są nowe. I słuchajcie, jeżeli chodzi o tą krainę, to pierwsza tak wygląda. Tutaj są te podstawowe. Jestem ciekaw, co będzie dalej. 50 tych garnków. Wiedziałem, że coś takiego będzie. Wiedziałem, że trzeba będzie po prostu tych 50 garnców rozwalić, więc już z wami na odcinku postaram się tutaj szybciutko to rozwalić. Ja naprawdę szybko pędzę, widzowie, szybciutko, wiadomo. Tylko musi mi się to teraz zrespić, no bo tutaj wszystko jest rozwalone, ale spokojnie, spokojnie, damy radę. 50 garnuszków, no to tak, tutaj oczywiście Merezia nawala sobie te kubki pieniędzy i teraz tak, czy ja będę w stanie tutaj wywołać te garnki? Było ich pełno, teraz prawie ich nie ma. No dosłownie prawie ich nie ma. Dobra, na razie przejmuję garnki od Merezi. <laughs> Powiem wam, że ten glacier jest najlepszy, bo możecie sobie stać, patrzcie, i wokoło rozwalacie. To jest naprawdę, uwierzcie, to jest najlepsze, co możecie... A właśnie, nie będę ci rozwalał tych coinów. I tak, to jest najlepsze, co możecie po prostu zrobić. O, coiniki, bo możecie razem, nawet jak tutaj my siedzimy, możecie razem sobie rozwalać i proszę bardzo, to tak szybko spada. Nie, mam wrażenie, że Glacier jest OP. Jest po prostu OP i tyle. Tutaj najlepiej jest to wszystko rozwalać, także patrzcie, jak ja tłukę, no po prostu, elo, cały czas coś wpada, rozwalamy to dookoła. Dobra, tutaj. Cyk, cyk, kolejne. O, dwa garnuszki, bardzo ładnie. No i widzicie, także ja uwielbiam po prostu na takie eventy, tak samo było na walentynkowym, uwielbiam po prostu na glacier sobie siedzieć. Możecie przeklikać też za tym soplem, więc tutaj to nie przeszkadza. Kolejny garnek, dobra, tutaj rozwalamy, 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 rozwalamy i bierzemy garnek i teraz tutaj jedziemy, zamieniamy się coinami, patrzcie, jaka piękna współpraca, pyk, kolejne i tutaj jedziemy i teraz tak, tak, o nie, coiniki zjadłem, a, coiny zjadłem, dobra, teraz garnek, szybciutko garnek i mamy 30, nie wiem, 7, w sumie już nie pamiętam, sprawdzimy za chwilę, dobra, garnuszek kolejny i tutaj, i tutaj, o, i skrzyneczka, proszę bardzo, widzowie, macie speedrun z eventu Świętego Patryka. No musi być speedrun, no nie może być inaczej. W ogóle sporo mam tych coinów, patrząc na to, chociaż sporo. No otworzyłem ile? 6 jajek i już w sumie 4M mi zjadło, bo to jest w tysiącach, prawda? Tak, czyli mamy 10M aktualnie tych coinów. Mało, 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 mało. Jednak powiem wam, że mało. Myślałem, że będzie sporawo, ale jednak przyznaję, że wcale nie mam dużo. Dobra, ja to nabijam, zobaczymy, co będzie jako trzecie. Widzowie, udało się, 50 dzbanów rozwalone, szybciutko poszło, wiadomo, no bo jak żeby inaczej. Otwieramy. A, coś poszło nie tak? Halo, czekajcie, powinno się... 2,5, czekajcie, czy to jest... Mamy 3, mamy 6, okej, czyli 3, no ej, to dobrze jest, halo. Ej, coś jest nie tak, nie mogę tego otworzyć, halo. Jakiś błąd giga, serio, tak mi się wydaje. Czekajcie, no otwórzmy nawet sobie jedno jajko, czy to odpali tą machinę tutaj? Czekajcie, dlaczego ja tego nie mogę otworzyć? Być może muszę się przelogować, zaraz to sprawdzimy, bo, no... Okej, pierwszy raz coś takiego widzę. Dobra, widzowie, przed chwilą wywaliło całego Robloxa, wszystkie serwery. Dobra, działa w końcu, czyli naprawili to. Ja robię tutaj speedruna, oni mi blokują. Dobra, słuchajcie, możemy tutaj zdobyć też huge golden albo huge leprechaun cata. No dobra, tylko że tutaj jest więcej chyba szansy na to. Tak to wygląda przynajmniej. Kupmy sobie normalne jajka razy 3, okej.
Clover Fairy! Ej, rzeczywiście jest ten Fairy. Wow, a ile on ma? 313, okej, Legendary. No Golden miałby pewnie z 900, coś takiego. No zobaczymy. Zobaczymy, być może te peciki będą jeszcze. Giant Rainbow Event. Aha, mam się dostać do Giant Rainbow Event. A jak ja mam tutaj do Giant Rainbow Event się wbić? Być może to jest coś, co pojawia się co jakiś czas na serwerze i trzeba będzie, wiecie, a teraz jestem na publicznym, i trzeba będzie normalnie w tym brać udział w tym evencie. No to w takim razie, widzowie, chyba w tym momencie tutaj na razie zakończymy. Tak, tutaj mamy mniejsze szanse, tak jakby, znaczy mniejsze, no mniejsze jak mniejsze, wiecie, o co chodzi. Golden Leprechaun Cat, no ja ich raczej nie będę zbierał, no bo to nie jest nic specjalnego. Ja bym chciał te mythicale zbierać jak już, tak mi się wydaje. Że mitykalki, o, Golden Clover Fairy i Rainbow Leprechaun. Ile Rainbow Leprechaun? O! Rainbow Leprechaun Rare ma, słuchajcie, 714. To jest dużo, to jest naprawdę dużo. To już wygląda dobrze, tym bardziej, że chyba my tutaj mamy, nie, tutaj niczego, o, no Irish Corgi Golden, okej, no mają takie, na razie średnie, mają średnią tą moc, ale zobaczymy. Nie wiem, jak zapisać się do eventu Giant Rainbow Event. Póki co nie wiem, naprawdę, czy to jest kwestia jakiegoś tutaj pójścia no, na Spawn World i na shop. Na razie nie wiem, widzowie, chyba w tym momencie poprzestaniemy. Mamy nowy event, jak widzicie, wszystko tutaj działa jak należy i słuchajcie, chyba to jest kwestia tego, że będzie się pojawiało coś na świecie, no i będziemy musieli w tym wziąć udział. Jak tylko będzie, to na pewno wam nagram. Na razie taki filmik, jak szybko rozwalić. Glacier, widzowie, Glacier i współpraca, Glacier i współpraca, więc nawalajcie i ciśnijcie, a ja czekam na ten Rainbow Event, bo to jest ciekawe. Nie wiem, zobaczę, jak to się robi i wtedy na pewno nagram o tym film. Zostawcie łapkę i siema.